Tygodniowe przesłanie bogiń dla wszystkich znaków zodiaku. 8 stycznia, 14 stycznia. Część 1 z trzecim od barana do raka. Baran. Lakshmi świetlana przyszłość. Przestań się martwić, wszystko będzie dobrze. Przesłanie Lakshmi. Świat, który cię otacza, wcale nie jest zły, a wszyscy w nim działają na twą korzyść. Nie istnieją żadne testy, blokady czy inne przeszkody poza twoimi lękami co do przyszłości. Odpocznij chwilę i ucisz swój umysł, pozbądź się wszelkich lęków i obaw. Poczuj mój dotyk nowej energii, która napełni cię wiarą, nadzieją i optymizmem. Będzie dawać ci siły do działania zarówno w chwili obecnej, jak i w przyszłości. Z jakiego powodu miałbyś otaczać się mrokiem, podczas gdy wokół ciebie roztacza się światłość? Wkrocz w tę jasność, rozświetlając swe myśli i uczucia. Musisz przestać się martwić, gdyż twoje obawy tłumią dobro, które szuka drogi do ciebie. Oczyść swe serce z trosk i niech to miejsce wypełni pozytywna energia, która będzie służyć tobie i twym bliskim. Nie dopuszczaj negatywnych myśli. Uwierz, wszystko zmieni się na lepsze, a ja sprawię, że tak się stanie. Dodatkowe interpretacje karty. Ty i twoi bliscy będziecie bezpieczni i niczego wam nie zabraknie. Nie dopuszczaj żadnych obaw związanych z twoją przyszłością. Musisz zdawać sobie sprawę, że wszystkie twe obecne i przyszłe potrzeby będą zaspokojone. Nie zamartwiaj się o pieniądze, głęboko uwierz, że nie będziesz cierpiał na ich brak. Byk. Atena, wewnętrzna mądrość. Wiesz, co masz czynić. Zaufaj twej duchowej mądrości i niezwłocznie podejmij właściwe działania. Przesłanie Ateny. Cieszę się, że mogę ci towarzyszyć, chociaż większą przyjemność sprawiłoby ci odwołanie się do twych zasobów duchowej mądrości. Mogę cię zapewnić, że sytuacja, o której myślisz, jest już praktycznie rozwiązana, a mądrość całego świata stoi przed tobą otworem. Aby skorzystać z tej wiedzy, musisz jedynie uspokoić swój umysł. Zapomnij o swych zmartwieniach oraz niepokojach i poddaj się pełnej miłości, potężnej sile, która rządzi wszechświatem. Przymknij oczy, skup się na swych myślach i odczuciach, które przepływają przez twą świadomość. Jeśli tego chcesz, możesz poprosić mnie, bym dała ci sygnał, że właściwie pojmujesz swą duchową wiedzę. Najważniejsze jest jednak, żebyś w to uwierzył. Zapewniam cię, że korzystasz z niej właściwie i podejmujesz decyzje, które dobre są dla ciebie i twych bliskich. Dodatkowe interpretacje karty. Nie odwlekaj.
Nie przekazuj swej mocy innym. Zaufaj swej intuicji. Nie krytykuj się po fakcie. Jesteś na właściwej drodze. Zwróć uwagę na ciągle powracające pomysły i wprowadź je w czyn. Bliźnięta. Sedna nieograniczone źródło. Nie zabraknie ci niczego dziś, ani w przyszłości. Przesłanie Sedny. To wszechświat pełen bogactw, których wystarczy dla każdego. Jednakże cechą charakterystyczną energii występującej na tej planecie jest biegunowość. Dotyczy to również brania i dawania. Najważniejsze, by zrównoważyć obie te kwestie. Jeśli tylko dajesz, wkrótce będziesz wyczerpany, rozżalony i odczujesz niedostatek. Jeśli tylko będziesz otrzymywał, wkrótce przestaniesz cieszyć się tym, co posiadasz. Równowaga jest wtedy, gdy bez obaw możemy dawać, kiedy mamy na to ochotę, a następnie otrzymujemy coś od innych, okazując wdzięczność i radość. Wygląda to dokładnie tak jak proces oddychania. Zarówno wdech, jak i wydech są jednakowo ważne. Szukaj sposobności, by brać i dawać jak najczęściej, a wtedy niczego ci nie zabraknie. Dodatkowe interpretacje karty. Nie martw się o przyszłość. Nigdy nie zabraknie ci jedzenia. Twoje potrzeby zawsze będą zaspokajane. Przebywaj nad oceanem. Pływaj z delfinami. Przeprowadź się na jakąś wyspę lub w pobliże plaży. Pływaj, żegluj, surfuj. Poświęć swój czas i pieniądze, by ratować oceany. Rak. Izyda przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. Przesłanie Izydy. Zapuściłeś głęboko swe silne korzenie. Dlatego mocno związany jesteś ze wspomnieniami z odległej przeszłości. Te korzenie są tak silne, że w istocie nie pozwalają ci zrobić żadnego kroku w przód. Zwracam ci uwagę na ten stan, abyś postarał się oderwać od wydarzeń z przeszłości. Czasami puszczasz je w niepamięć, aby uwolnić się od cierpień psychicznych czy zażenowania, więc na pewno nie będziesz pamiętał tych trudnych chwil, kiedy to życie wystawiło cię na bolesną próbę. Weź pod uwagę te doświadczenia i z silnym przekonaniem, że twoja życiowa mądrość prowadzi cię właściwie, krocz do przodu. Dodatkowe interpretacje karty. Przeanalizuj przeszłość, by znaleźć odpowiedzi na dręczące cię pytania. Zamierzchłe obawy z przeszłości pojawiły się teraz ponownie. Osobę, o której się teraz dowiadujesz, znałeś już w przeszłości. Twoja obecna sytuacja sięga podłożem dzieciństwa.